Dzień drugi mojego pobytu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Leśnik1337. Wstałem już dużo wcześniej, bo wstałem dzisiaj. Dostałem się wczoraj do domu, czy do pokoju tutaj w godzinie 23 albo północy, coś koło tego. Obudziłem się dzisiaj o 8. Pierwsze co zrobiłem, to wyskoczyłem szukać tej pierdzielonej ładowarki i kabla. Poszedłem do jakiegoś takiego sklepu dziwnego, takiego tutejszego. I co muszę powiedzieć? Że muszę powiedzieć, że beznadziejny sklep, bo na ładowarkach były dosłownie same Thundery i Lightningi iPhone'owskie. A żeby kupić sobie, bo mi kostka tylko siadła, co nie? Żeby kupić sobie samą kostkę, to nie było kostki, była jedna tylko kostka i nie było kostki z wejściem USB-C. Więc co? Kupiłem kurwa tą kostkę zajebaną. Musiałem jeszcze sobie kabel dokupić, który ma USB-A wejście. Skurwa masakra. Okazało się w ogóle, że ziomek jeden, z którym mieszkam, no to jest z Dominikany. Zajebisty. Pogadaliśmy sobie trochę. No i muszę wam powiedzieć, że tak jak dzisiaj na przykład musiałem się spytać o drogę i tak dalej. Najlepszą częścią Francji póki co są, w sensie Paryża, są Paryżanie. Nie mylić z Francuzami, bo tutaj każdy do kogo gadałem, to nawet to nie był Francuz, tylko to była osoba mieszkająca w Paryżu. Do Francuzów nie mieli dużo wspólnego. Więc no. Idę do kawiarni i zaraz coś wpierdolę. No po prostu taki duże miasto type beat. Korki jak chuj. Nikogo nie obchodzą światła. A ja już 10 minut szukam jakiejś sensownej kawiarni, gdzie sobie mogę śniadanie kupić. Za to Monstera mega znalazłem. Nie różni się niczym od Monstera, poza tym, że jest duży i da się go zamykać. No.
Chciałem zjeść jakąś coś słodkiego, coś takiego, ale przechodziłem się teraz ulicą i moją uwagę przykuło stojące na ulicy menu. I jedna z pierwszych pozycji to była zupa cebulowa. Taka o. Na zdjęciu będzie lepiej widać. Jest kurde przepyszna. To jest prawie jak taka zupa, co zrobiłem ją na... co zrobiłem z niej kuchnię leśnika. Tylko dobra. Jest mocno cebulowa, mocno serowa. Pyszne. Bardzo dobre. Serek ładnie przypieczony na górze. Lekko tłustawe, ale to wiadomo. Z serem tak będzie. Dostałem parę kawałków bagietki do tej zupy. I dostałem wodę, karafki, czyli wodę z kranu, ale podaną dla mnie. Czyli, że nie trzeba kurwa wydawać kasy na wodę butelkowaną. Pyszna zupa. 10 na 10. W sumie to jest jedyna zupa cebulowa, jaką jadłem, ale naprawdę jest 10 na 10. A jestem w Au Pere Fouettard. Chyba tak to się czyta. Zrobię zdjęcie, będziecie widzieli. Jakby ktoś miał okazję spróbować, polecam. 11 euro za zupę cebulową. Ładnie podaną, smaczną. Jest dobre. Za mną Louvre. Przed chwilą właśnie byłem. Przyszedłem tutaj o 12:15. Wczesna godzina w miarę. Jestem poza sezonem, w środku tygodnia, dzisiaj jest środa. Ludzi całkiem mało, bynajmniej było jak chodziłem. Kolejka, jako że byłem bez biletu, bo jako student nie muszę mieć biletu, musiałem czekać w tej dłuższej kolejce. Zajęła około 40 minut, coś koło tego, może ciutkę więcej niż 40 minut, aby rzeczywiście wejść do środka. Co w środku jest? Wszystko. Wszystko, co chcecie, to w środku jest. Możecie mieć rzeźby z antyku, z Grecji, z Europy, zewsząd. Malunki z Grecji, z Europy, z Rzymu, zewsząd. Od chuja eksponatów na temat starożytnego Egiptu i Mezopotamian i paru innych kultur. Jest ogólnie tego od cholery.
Całe zwiedzenie wszystkiego zajęło mi ponad 4 godziny. Muszę powiedzieć, że polecam, nawet jeżeli ktoś miałby płacić i nawet jeżeli miałoby się zapłacić te 20 euro za wejście, to mimo wszystko jest warto. Ale druga rzecz, którą jest warto zrobić, to warto jest zaplanować sobie wycieczkę, jak możecie wejść za darmo, to tak na 2 dni ją może rozłożyć, bo jestem całkowicie rozpierdzielony po tym. Czuję się, jakbym cały Paryż przeszedł w tom i z powrotem 2 razy. Przez to, ile tutaj przeszedłem wszystkiego. Także ten. Ale polecam ogólnie. A teraz idę gdzieś coś zjeść, bo jestem w cholerę głodny. Mówią, we live, we love, we lie. Ja pierdzielę. Skończyłem tą część o Luwrze. Wróciłem sobie do mieszkania. Była 18. Podładowałem telefon i zacząłem oglądać sobie rany z Isaaca. No tak pomyślałem, o kurde, ale bym sobie zagrał w Isaaca. Ale nie brałem laptopa, żeby nikt mi go nie zajebał. No i nie mogę grać w Isaaca, to sobie pomyślałem, a se obejrzę. No i mnie wzięła odklejka totalna. Spać mi się zachciało. Jest teraz 20:34, a ja jestem do tyłu z grafikiem, bo pomijając już, że nie nagrałem jedzenia, bo mi się telefon rozładował, a i tak byłem głodny, więc musiałem coś zjeść. To jeszcze teraz, no jest godzina prawie 21, a ja muszę pójść pod wieżę Eiffla, tak, zobaczyć ją. I może coś jeszcze przekąszę po drodze, zobaczę. No. Jak widać, ulice wyglądają jak wyglądają. Nic specjalnego. Ta. Powinienem już to przestać nagrywać w sumie. Jestem po drugiej stronie. Jestem już za Notre Dame. I tak jak mówiłem, że mało Paryża w Paryżu, to jakby w sumie dalej się zgodzę, ale To jest jakby jeden z najciekawiej wyglądających dystryktów restauracyjnych, jakie widziałem od bardzo długiego czasu. Ponieważ jest tu jedzenie z różnych kultur, z różnych kręgów świata, no to wiadomo, jak to w każdym dystrykcie restauracyjnym, ale ma to ten swój klimat, te wysokie, excuse me, te wysokie budynki, a na dole takie wszystko ścieżki, bo to wszystko było takie w dół szło, te ścieżki wszystkie i na dole, w samym dole tych starych, bardzo starych budynków, wszelkiego rodzaju restauracji. Jestem ciekaw, czy to tak dalej potrwa. Nie kupiłem nic tam, bo nie jestem na tyle głodny jeszcze, żeby jeść pełne danie, a nic takiego mniejszego tam nie było. Więc zobaczymy. Wydaje mi się, że coś mi kurwa do tej zupy cebulowej dosypali albo coś, bo albo wczoraj byłem po bardzo złej stronie Paryża i tak naprawdę ładna i przyjemna i taka mieścinna i taka kurwa w ogóle zajebista i taka chuje muje dzikie węże strona Paryża to jest ta, na której aktualnie jestem, czyli ta z wieżą Eiffla, albo to coś mi dosypali. Bo kurde mówię wam, wszystko tutaj wygląda tak, dalej to jest to samo miasto, gdzie próbują ci wszystko sprzedać. Jakby nie jest za specjalne. Ale ma ten urok, którego tamta strona miasta zdecydowanie nie miała. Tutaj jest to coś i nie chodzi o to, że na każdym, że co 5 minut, tfu, co 5 sekund widzisz kolejne miejsce, gdzie możesz kupić jedzenie, które ma swój styl i tak dalej, chociaż to dużo pomaga. To jeszcze budynki same w sobie są rzeczywiście nieuniformalne. Są bardzo podobne, ale nie są uniformalne, jak możecie zobaczyć o tu. Widzicie? Jest zupełnie, zupełnie inaczej niż było wczoraj. The end. Zmieniłem zdanie. Wychodzi na to, że to nie jest tak. Ups. Tylko że to jest taki... To był taki dystrykt. Można powiedzieć, że to był taki dystrykt, tak? A teraz wszystko, co widzę, nie jest jakieś za specjalne. Jakbym miał porównać tu, gdzie jestem, do czegoś, to znów porównałbym do Szczecina. Tak naprawdę cały koncept tego, że jest duża część miasta, która jest okropna, jest duża część miasta, która jest dobra, to się wszystko łączy.
No. Także ten. Ja bardzo, bardzo nie zmieniłem zdania, nie jestem otruty. Francuzi mnie nie otruli, całe szczęście. Chciałem nagrać z tripoda, ale niestety jest tu tyle ludzi i tak dalej, że się nie da. No wiadomo, atrakcja turystyczna w końcu. Za mną klasycznie płot. A przede mną tu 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 tu. Uwielbiam. To jest właśnie wieża Eiffela, twórcy znanego zespołu Crazy Frog. I co? No i jest duża. Co się mniejsza niż bym się spodziewał. Spodziewałem się trochę większej, ale no mimo wszystko jakby no nie da się ukryć, że jest całkiem spora. Fajnie wieczorem, bo są światła, jest oświetlona. Można by było niby powiedzieć, że jest jakaś taka żółtawa, ale nie o to chodzi, bo jakby wiadomo, światła żółte to ona jest żółtawa, ale jak się zbliżałem, to był dopiero zachód. No, takie dopiero zachód słońca i muszę powiedzieć, że ona naprawdę jest beżowa. Miejsce jakie? No spoko, ale żeby wejść pod nią, to musiałbym przejść przez bramki i tak dalej. Nie chce mi się i tak szczerze po prostu przyszedłem tutaj, żeby to odhaczyć z listy, powiedzieć, o, byłem tu. I to jest jakby jedyny powód, bo... A, no i mam zestaw z Lego, no to mogę spojrzeć, powiedzieć, o, w sumie fajne. I tyle. No jakby widzę, jak to wygląda, wygląda to dobrze. Jest wysokie, jest metalowe. Podobno Nikola Tesla ukrył tutaj portal do krainy przyszłości i myślicieli. Tak powiedział mi film nie disneyowski jeden, ale no jest wieża, jest Eiffla. Tylko dziwię się, że nie gra tutaj ten najsławniejszy utwór pana Eiffla, który założył zespół Crazy Frog, czyli Bum, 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 bum. No. To by było na tyle z tego dnia, bo jedyne co teraz zrobię, to wrócę na chatę, bo już jest 22:30. Zanim ja wrócę na chatę, to minie jeszcze godzina. Będę szedł spać, żeby jutro wstać o świcie i coś zrobić. W sumie nie wiem co, bo już nie mam nic do roboty, ale cóż. Dziękuję wam bardzo za oglądanie drugiego dnia mojej wycieczki po Kurwyżu L, L, L. Subskrybujcie, lajkujcie, walcie dzwona wieczorem i rano. No. Średnie miasto, bardzo średnie. Elo. Ja byłem pewny, że to... Nie można powiększać ani pomniejszać w tym trybie, ja pierdzielę. Byłem pewny, że to tylko te figurki takie tanie sprzedające, co tak się świecą, a to naprawdę tak się świeci, że takie oczojebne jest. Ja pierdzielę. Jeszcze jak latarnia świeci.